Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.
Witam. Gdzie jesteśmy i o czym dzisiaj będę opowiadać? Z tyłu za mną była kaplica cmentarna na naszym cmentarzu świętokrzyskim. Świętokrzyski cmentarz to jest ten za czerwonym naszym kościółkiem na ulicy Warszawskiej, ten stary cmentarz. A na szczycie, bo ten cmentarz taki pofałdowany jest, ma górki, dolinki i szczyty i na jednym ze szczytów znajduje się kaplica cmentarna, która obecnie, co dziwne, na pierwszy rzut oka przynajmniej, jest cerkwią grecko-katolicką. Grekokatolicy to są unici. Jeżeli ktoś nie rozumie sformułowania grekokatolicy, jak ja na przykład, to znaczy, że to jest cerkiew unicka. Później powiem, co to są unici, a tutaj widzimy drzwi. No, drzwi są niesamowite. Proszę zobaczyć, jakie one mają w sobie symbole. Te drzwi są na pewno starsze niż ta kaplica cmentarna, która wybudowana została w okresie międzywojennym. I drzwi wydają się być o wiele starsze. I tutaj mamy Boga, Ojca, prawdopodobnie unoszącego się nad wodami. Aniołki oczywiście fruwają koło niego. Tutaj na dole piekło. Tu otwiera się trumna i z trumny wylatuje duszyczka, którą pochwytuje anioł, pochwyca. Czyli prawdopodobnie ta duszyczka pójdzie do nieba, nie do piekła, nie do czyśćca. I jest po niemiecku napis, po niemieckiego języka nie używam, ale w przetłumaczeniu znaczy ten napis: i ty również będziesz wskrzeszony. Piękne drzwi, piękne motto, piękna symbolika. I tu możemy sobie podziwiać jedyną w naszym mieście cerkiew grecko-katolicką, czyli cerkiew unicką. No ten budynek nie wygląda w ogóle na cerkiew, bo jest taki zbyt szpiczasty. Cerkwie przecież wiadomo, powinny mieć taki kopulasty dach, taki bardziej w kształcie cebuli. No tu ta kaplica została naszym grekokatolikom użyczona. Należy w zasadzie do Czerwonego Kościółka, do parafii Oni tutaj sprawują ten obrządek od roku 1974, ale starali się o to, aby otrzymać inną świątynię i taką dostali i będą mieli teraz cerkiew z byłej kaplicy szpitalnej przy naszym starym szpitalu na ulicy Warszawskiej i to już będzie bardziej przypominać cerkiew. Widziałem plany, tam już będzie zupełnie, zupełnie przyzwoicie to zrobione, bo ta tutaj kaplica była cmentarna, jest trochę zagrzybiona, tutaj ciężko utrzymać czystość, zawilgocona jest. Jak widać, będę we wnętrzu, widać, że oni dbają o to wszystko, tam jest wszystko pięknie, ale ciężko im to utrzymać. A pod spodem z tyłu, jak się tam przejdzie, tam gdzie ludzie piją sobie i nie dbają o przybytki Boże, tam jest poniżej poziomu drugie drzwi, o tu widzimy, i te drzwi prowadzą do krypty, gdzie przetrzymywane były ciała, bo przecież to była kaplica cmentarna, tu w chłodzie, tu poniżej poziomu było chłodniej, można było przetrzymywać ciała zmarłych. A cała ta kaplica cmentarna, a obecnie cerkiew, wykonana jest z takiej żółtawej cegły, takiej żółtawej, charakterystycznej. Dużo budynków w naszym mieście, takich starszych, jest z takiej żółtawej cegły właśnie wykonane, a to jest nasza gorzowska cegła z cegielni braci Marx prawdopodobnie. Także zaraz wejdziemy do środka, do wnętrza cerkwi grecko-katolickiej. Znajduje się obecnie na terenie cerkwi grecko-katolickiej w Gorzowie Wielkopolskim. Gdzie ona się mieści? Ona to jest ta cerkiew przysposobiona z kaplicy cmentarnej na naszym cmentarzu świętokrzyskim, tu na ulicy Warszawskiej. Z tyłu za czerwonym kościółkiem się znajduje. Co to są w zasadzie ci grecko-katolicy? To są unici. Mówi się na to powszechnie Kościół unicki i pod tą nazwą są bardziej znani. Ja na przykład grecko-katolicki nie za bardzo wiedziałem, do czego to przyłączyć, natomiast unitów oczywiście kojarzę. Unici powstali z połączenia rytu takiego bizantyjskiego do kościoła łacińskiego. Wtedy, kiedy podpisano Unię Brzeską, tak, na początku XVII wieku. Unici w naszym mieście mają tą kaplicę, która jest im udostępniona. Ta cerkiew w zasadzie, no trudno powiedzieć, żeby to przypominała cerkiew. Dlatego też niedawno umożliwiono im wykupienie Byłej kaplicy szpitalnej, przy naszym szpitalu na ulicy Warszawskiej, tam z tyłu, tam przy Teatralnej jest taka kaplica szpitalna i ona będzie już pięknie przysposobiona na prawdziwą cerkiew. Będą tam zabudowania takie umożliwiające prowadzenie już takiej prawdziwej, pięknej mszy. Ten rytuał bizantyjski jest taki bogaty, taki kolorowy. Wydaje się nam tutaj wręcz egzotyczny. Proszę zobaczyć te piękne ikony wiszące na ścianach. A czym różni się Kościół grecko-katolicki od rzymskokatolickiego? Przede wszystkim tym, w jaki sposób odprawiana jest msza. Tutaj się bardzo, ale to dużo śpiewa i tutaj ten śpiew jest rozłożony tak na głosy. Proszę zobaczyć sobie na naszym kanale jest relacja z mszy grecko-katolickiej. To jest naprawdę coś wspaniałego. Widać te uduchowienie, które tutaj przez tych ludzi w ogóle tego się nie da opisać. Proszę zwrócić uwagę na to wszystko. No taka ciekawostka jeszcze jest, że na przykład ksiądz grecko-katolicki, nie pop, raz mi się wymsknęło, proszę popa, <laughs> o, się zdenerwował ksiądz. Nie, jeszcze raz zwracam uwagę, nie pop, tylko ksiądz. Ksiądz grecko-katolicki może mieć żonę, mieć dzieci, pod warunkiem, że ożeni się zanim przyjmie święcenia. Bo jak przyjmie święcenia, to jest poświęcony Bogu i wtedy koniec, kropka, nie może się ożenić. Natomiast nasza skromna, niewielka wspólnota unicka w naszym mieście pokazała swój hart, pokazała swoją jedność i siłę w najbardziej potrzebnym momencie, czyli wtedy, kiedy wybuchła tuż za naszymi granicami wojna rosyjsko-ukraińska. Organizowane są tu akcje wsparcia dla uchodźców, organizowane są zbiórki darów. Ci ludzie są fantastyczni i wspaniali. Cerkiew ta tutaj, w której się znajdujemy, ma za patrona świętego Jozafata, biskupa, męczennika, który intensywnie działał jako biskup na rzecz pojednania kościołów katolickiego i prawosławnego. To się niektórym nie podobało, został brutalnie zamordowany w trakcie modlitwy. Jego ciało wrzucono do rzeki. Obecnie ciało męczennika świętego Jozafata znajduje się w Rzymie, ale jego ręka w Przemyślu, w katedrze przemyskiej. I jakie były koleje losów naszych tutaj grekokatolików?
W Gorzowie. W 1947 po akcji Wisła zostali przymusowo wysiedleni z Kresów, z południowo-wschodnich części Polski i osiedli tutaj. Są od 1947 tutaj już wśród nas mieszkają. Natomiast ta kaplica, pierwsza msza w tej byłej kaplicy cmentarnej, która obecnie jest cerkwią, odbyła się w roku 1974. Obecnie parafia liczy około 100 osób i cały czas się powiększa, głównie dzięki temu, że emigracja ze wschodu. Czym się różni? No, co zachowali takiego nasi unici tutaj? Czyli ten cały ryt, cały ten obrzędek wschodni. Ksiądz grecko-katolicki może brać sobie żonę, może mieć dzieci. Odstawiane, nabożeństwa odprawiane są w języku ukraińskim, czyli narodowym w zasadzie. No i obowiązuje tam cały czas kalendarz jeszcze juliański. Mam nadzieję, że wszystkim się spodoba ten nasza drobna świątynia, która wpisuje się w te nasze miasto, bo cóż to by było, gdyby miasto nie miało koloru, a na pewno ta cerkiew dodaje kolorytu. No niestety nie czuję się specjalnie na siłach, aby opowiedzieć bardziej o różnicach teologicznych, o pewnych rytuałach, które tutaj mają nasi grecko-katolicy, ale chciałbym podziękować księdzu Janowi oraz całej wspólnocie tutaj grecko-katolickiej za umożliwienie nam sfilmowania tego wszystkiego i pokazania mieszkańcom naszego miasta, że unici, że grecko-katolicy są wśród nas i jacy to są wspaniali ludzie, bo tak naprawdę to są wspaniali ludzie.